Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak korzystać z książki adresowej w aplikacji AnyDesk. AnyDesk posiada wbudowaną książkę adresową, która pozwoli Tobie zapisać i organizować kontakty do połączeń zdalnych. Dostępna jest ona tylko w biznesowych licencjach AnyDesk Professional, Power oraz Enterprise. Kontakty zapisane w książce adresowej widoczne są na każdym urządzeniu objętym licencją. Aby rozpocząć korzystanie z książki adresowej, uruchom aplikację AnyDesk na swoim komputerze. Przejdź do książki adresowej, klikając ikonę w prawym górnym rogu okna aplikacji. Tutaj znajdziesz wszystkie kontakty, które zostały zapisane w Twojej licencji. By dodać nowy kontakt, kliknij Dodaj kontakt. Przycisk ten może być niewidoczny, kiedy okno jest zbyt wąskie. Jeśli go nie widzisz, powiększ aplikację AnyDesk. Po kliknięciu pojawi się nowe okno. Wprowadź adres zdalnego urządzenia, które chcesz zapisać, oraz nazwę kontaktu, by zapamiętać, do kogo należy to urządzenie. Zapisz kontakt, klikając OK. Kontakty możesz także zapisywać na stronie głównej AnyDesk, klikając prawym przyciskiem myszy na widoczne urządzenia i wybierając opcję Dodaj do książki adresowej. Kontaktami możesz zarządzać, tworząc nowe książki adresowe oraz nadając kontaktom znaczniki. Tworzenie nowych książek adresowych pozwala na rozdzielenie kontaktów, np. na kontakty wewnątrz firmy i spoza niej. By stworzyć nową książkę adresową, kliknij na nazwę w lewym górnym rogu, a następnie Utwórz nową. Wpisz nazwę nowej książki. Będzie ona dostępna podczas dodawania nowego kontaktu. Drugą metodą zarządzania kontaktami są znaczniki, które pomagają sortować kontakty według różnych kryteriów. Przykładem może być odróżnienie urządzeń mobilnych od komputerów stacjonarnych. Jeśli chcesz dodać znacznik do kontaktu, kliknij na niego prawym przyciskiem myszy w książce adresowej i wybierz opcję Zarządzaj znacznikami. W górnym polu możesz dodawać nowe znaczniki lub ręcznie wpisywać istniejące. W dolnym polu znajdują się wszystkie znaczniki w Twojej książce adresowej, które możesz przypisać do wybranego kontaktu, klikając je myszką. Po lewej stronie książki adresowej zobaczysz listę wszystkich znaczników. Klikając w znacznik na liście wyświetlisz wszystkie kontakty oznaczone tym znacznikiem. Znaczniki możesz usuwać pojedynczo w każdym urządzeniu lub usunąć cały znacznik, klikając prawym przyciskiem myszy i wybierając z listy Usuń. Chcesz korzystać ze zdalnego pulpitu w swojej firmie? Zapoznaj się z ofertą AnyDesk w home.pl. Link znajdziesz w opisie filmu.